Poproszę, poproszę o ciszę. Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszej sesji. Zanim rozpocznę oficjalnie sesję, chciałbym poprosić o zabranie głosu pana Andrzeja Wałęsę, przewodniczącego Miejskiej Komisji Wyborczej, który poinformuje Państwa o fakcie. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa, witam Państwa radnych. W imieniu Miejskiej Komisji Wyborczej chciałbym najpierw bardzo serdecznie Państwu pogratulować zaufania, jakim obdarzyli panią, panów, panie i panów radnych mieszkańcy naszej gminy. Pogratulować wyboru i uzyskania mandatu radnego Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu. No i także złożyć najlepsze życzenia, by wszystkie podejmowane przez Państwa decyzje, stanowione prawo lokalne dobrze służyło naszemu lokalnemu środowisku, dobrze służyło wszystkim mieszkańcom. Zgodnie z artykułem sto dwudziestym ósmym ustawy Ordynacja wyborcza do Rad Gmin, Rad Powiatów i Sejmiku Województwa chciałbym Państwu wręczyć zaświadczenia o wyborze na radnego Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu. Bardzo proszę, pan Mariusz Brych. Pan Przemysław Paweł. Pan Przemysław Paweł. Pan Leszek Tadeusz Rostkowiak. Pan Łukasz, Pan Łukasz Szymon Hań. Pan Adam Hieronim Frąckowiak. Pan Henryk Helwing. Pan Mateusz Bartłomiej Janczyk. Pan Michał Kasper.
Pan Jan Klimko. Pan Tomasz Kuczyński. Pan Bogusław Andrzej Nawrot. Pan Adam Paweł Polański. Pan Janusz Rajek. Pan Wojciech Róża. Pan Jan Aleksander Skrzypczak. Pan Mieczysław Jan Szczechowiak. Pan Piotr Jerzy Szymkowiak. Pan Wojciech Zapos. Pani Grażyna Tarkiel. Pani Krystyna Wilkoszarska. I pan Tomasz Jerzy Pleszik.
Dziękuję bardzo. Formalnością stało się zadość. Chciałbym Państwa poinformować, że zgodnie z przepisami przygotowałem tą dzisiejszą sesję. Porządek obrad został ustalony i w tym momencie o otwarcie pierwszej sesji poproszę akurat w tym momencie najstarszą radną, panią Krystynę Koszarską. Czy przekazuję mikrofon i proszę przyjąć odpowiedzieć. Proszę bardzo, proszę o otwarcie sesji.
Dziękuję. Szanowni Państwo, pozwolę sobie otworzyć pierwszą sesję Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu kadencji dwa tysiące dziesiąt dwa tysiące czternaście.
Chciałabym podziękować za powierzenie mi zaszczytnej funkcji i chciałabym również zapewnić Państwa, że postaram się, żeby obrady dzisiejszej sesji przebiegły sprawnie. Stwierdzam, że w sesji dzisiejszej uczestniczy osiemnaście osób, dwie osoby obecność usprawiedliwiona. Stanowi to kworum, gdyż w przypadku gminy Nowy Tomyśl mamy dwadzieścia jeden osób, jeśli chodzi o skład Rady i w związku z tym Rada Miejska może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Chciałabym powitać serdecznie wszystkich radnych. Pragnę serdecznie powitać sekretarza i skarbnika gminy. Witam wszystkich naczelników wydziałów Urzędu Miejskiego. Witam kierowników jednostek organizacyjnych naszej gminy, panie i panów sołtysów. Witam zaproszonych gości, przedstawicieli prasy i publiczność, która zaszczyciła nas swoją obecnością. Szanowni Państwo, <clears throat> w pierwszej kolejności przystąpimy do ślubowania przez nowo wybranych radnych. Poproszę w związku z tym pana radnego Mateusza Jandego o odczytanie listy radnych Rady Miejskiej. Następnie, Szanowni Państwo, każdego wybranego, wyczytanego radnego proszę o potwierdzenie, złożenie potwierdzenia ślubowania, woli ślubowania słowem ślubuję. Chciałabym również poinformować Państwa, że jeżeli do słowa ślubuję zostanie dołożone yy, i ktoś sobie będzie życzył, żeby dodać tak mi dopomóż Bóg, nie jest to niezgodne z prawem. Jest, jest to zgodne z prawem. Nie jest niezgodne z prawem. Nie jest niezgodne z prawem. Yy, poproszę teraz wszystkich radnych o powstanie. Pozwolę sobie I pozwolę sobie odczytanie roty ślubowania. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Dziękuję. Proszę Pana o odczytywanie radnych.
Pan Brych Mariusz.
Ślubuję.
Pan Brych Przemysław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Drążkowiak Leszek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Frański Łukasz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Frąckowiak Adam. Pan Helwing Henryk. Pan Kasper Michał. Pan Klimko Jan.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Kuczyński Tomasz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Nawrot Bogusław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Polański Adam.
Ślubuję.
Pan Raj Janusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Ruta Wojciech. Pan Skrzypczak Jan.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Szczechowiak Mieczysław.
Ślubuję.
Pan Szymkowiak Piotr.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Śliczner Wojciech.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Targiel Graży... Pani Targiel Grażyna.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Wilkoszarska Krystyna.
Ślubuję.
Pan Wlekły Tomasz.
Ślubuję.
Pan Mateusz Jandy.
Ślubuję.
Dziękuję.
Proszę Państwa, przystępujemy obecnie do ustalenia porządku obrad pierwszej sesji Rady Miejskiej. Pozwolę sobie przedstawić, zaproponować porządek obrad dzisiejszej sesji, który został przygotowany, tak jak już tu wspomniał pan, pan Piotr Szymkowiak, przygotowany przez zwołującego sesję dzisiejszą, przewodniczącego Rady poprzedniej kadencji, pana Piotra Szymkowiaka. Pozwolę sobie przeczytać proponowany porządek, porządek obrad. Pierwszy punkt. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Drugi. Ślubowanie radnych. Trzeci. Przedstawienie porządku obrad. Czwarty punkt. Powołanie komisji skrutacyjnej. Piąty. Wybór przewodniczącego Rady Miejskiej. Tu będziemy mieć trzy podpunkty. A. Zgłaszanie kandydatów na funkcję przewodniczącego Rady.
B. Prze- przeprowadzenie głosowania. I C. Podjęcie uchwały stwierdzającej wybór przewodniczącego. Szóstym punktem będzie wybór wiceprzewodniczących Rady Miejskiej. Podpunkt A. Zgłaszanie kandydatów na funkcję wiceprzewodniczących Rady Miejskiej. B. Przeprowadzenie głosowania. I trzeci, pod, trzeci podpunkt. Podjęcie uchwały stwierdzającej wybór wiceprzewodniczących. Siódmy punkt proponuje informację o stanie gminy Nowy Tomyśl. Ósmy. Informację o nazewnictwie i przedmiocie działania Komisji Stałych Rady Miejskiej kadencji dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziesiątym. Dziewiąty punkt to interpelacje, <clears throat> przepraszam, i zapytania radnych. Dziesiąty. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych. Jedenasty punkt to wolne wnioski i informacje. I dwunastym punktem jest zakończenie obrad pierwszej sesji Rady Miejskiej. Pytanie do Państwa. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos, jeśli chodzi o przedstawiony porządek obrad? Jeżeli nie, przystępujemy do przegłosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem zaproponowanego porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Czyli jednogłośnie zaproponowany porządek obrad został przyjęty. Stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła porządek obrad pierwszej sesji w dniu drugiego grudnia dwa tysiące dziesiątego. Uważam też, że punkt pierwszy, drugi i trzeci przyjętego porządku obrad został zrealizowany. Szanowni